Dzień dobry, lipiec za nami, środek wakacji w zasadzie, no dla niektórych może nie środek, tylko dwie trzecie, jedna trzecia, przepraszam, jedna trzecia, ach, ta moja matematyka, jedna trzecia, no ale e, wakacje w pełni, e, może aura za oknem tego nie oznajmia tak od razu po obudzeniu, ale wakacje są. Wakacji nie mają jednak, jak e, zdążyłem się przekonać, e, black metalowe zespoły, bo w podziemiu dzieje się dużo. Dużo fajnych rzeczy w lipcu wyszło, ale oczywiście ja przesiałem i prezentuję Wam tutaj dziewięć, dziewięć pozycji, które moim zdaniem są warte zobaczenia. Zapraszam. Tak, dziewięć pozycji z lipca, może bym tam na siłę gdzieś znalazł więcej, ale tak tylko przypomnę, ja tu na siłę nic nie chcę robić, prezentuję uczciwie sprawy, które mi się naprawdę podobają. Takie albumy, które bez cienia wątpliwości jestem w stanie polecić, a nie tak, że wiecie, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. No nie, tu jest wszystko na sto procent. dziewięć pozycji, ostatnia wskoczyła w, na, na, w zasadzie już wraz z ostatnim gwizdkiem, a nawet już w czasie doliczonym, no ale jest i to jest ta dziewiąta właśnie, będzie dzisiaj na końcu. E, oczywiście lista tych pozycji pod y, filmem. No to zaczynamy, zaczynamy w Europie, zaczynamy w Polsce bodajże, w Polsce? Nie, w Słowacji. Stangarigel, Stangarigel słowacki, który zebrał bardzo dobre recenzje po swoim pełnowymiarowym zeszłorocznym debiucie na Severe Serca. Wydaje epkę, wydaje epkę Metafizyka Barbarstwa. No tytuł jest po prostu mistrzowski, Metafizyka Barbarstwa. Proszę Państwa, no coś pięknego. Do tego ta piękna okładka. No i to już jest powód, żeby się zakochać. A do tego jeszcze oczywiście jest muzyka. No trzy numery Słowacy tym razem nam prezentują, trzy numery i jest to kontynuacja tego, co robili na pełniaku, ale no, Metafizyka Barbarstwa zobowiązuje, więc tym razem jest brudniej i jest po prostu bardziej barbarzyńsko, to fakt. Można tutaj e, zauważyć, a bardziej może usłyszeć echa starego epicko black metal, black metalowego jeszcze e, Graveland. E, generalnie jest tutaj dużo e, nawiązań do lat dziewięćdziesiątych, no ale jest ten niepowtarzalny styl Stangarigel i tego słowackiego grania a la Malokarpatan i właśnie Stangarigel. Fajna rzecz, trzy numery niedługie, to jest dużo fajnego ambientu. Bardzo fajna epka Metafizyka Barbarstwa.
Ze Słowacji do Polski. W Polsce dwie rzeczy bardzo ciekawe wyszły. Diabolical Fullmoon, czyli ta młoda, gniewna horda, wydaje swojego drugiego pełniaczka, Resurrection of the Ancient Faith, i tam jest potem jeszcze podtytuł, ja go teraz oczywiście zapomniałem, bo jest dla mnie za długi, więc jak zespoły robią takie długie tytuły, to ja wysiadam. No, w każdym razie na okładce go widać. E, tak, Diabolical Fullmoon, który wydaje drugiego pełniaka w portugalskiej Signal Rex. No i fajne to jest. E, przyznaję, że jest to ciekawy, solidny krążek. E, zespół dalej e, oddaje hołd polskim latom dziewięćdziesiątym, generalnie latom dziewięćdziesiątym, przede wszystkim polskim. Wskrzesza, no tak jak tutaj wedle tytułu zresztą, tego ducha dawnego T T F-u i nie tylko. No i chwała im za to, bo ja doceniam takie rzeczy, szczególnie kiedy jest to zrobione całkiem smakowicie, a w tym przypadku jak najbardziej jest. Druga bardzo ciekawa polska rzecz, no to weterani, wiadomo, Hell's Coronation, też drugi pełniak, co jest o tyle ciekawe, że też drugi pełniak, no ale to jednak zespół dużo starszy i to nie tylko wiekiem członków, ale i stażem generalnie, no bo Hell's Coronation od dwa tysiące siedemnastego już istnieje, no i Zepar i Skogen wydają drugiego pełniaka. Skogen, ten w miarę nowy jednak członek zespołu, już tak się wpasował, że ja nie odczuwam różnicy pomiędzy tym okresem z nim, a tym okresem z Coffin Crusherem. Także fajnie, że to się zazębiło, że to się zgrało i że ten zespół znowu działa jak dobrze naoliwiona maszyna. No i co? No i Hell's Coronation, a właśnie tytuł Transgression of a Necromantical Darkness. Gods of War wydał. No i mamy koszulkę, winyl, płytę, a czy koszulkę long sleeve'a, przepraszam, winyl, kasetę, C D, no. Bardzo, bardzo fajny krążek, będzie dłuższa, większa recenzja poświęcona mu. No i co? No, Hell's Coronation nie zaskakuje, ale nagrywa bardzo dobry, bardzo solidny, bardzo ciekawy album. Potwierdza tym, że tak naprawdę Hell's Coronation nie podąża już niczyim, poza tylko i wyłącznie własnym śladem. Hell's Coronation, no to opuszczamy Polskę, Finlandia, e, tak, Clandestine Blaze, Clandestine Blaze, dwunasty pełniak, Mikko Aspa nie śpi, czuwa, e, Mikko Aspa wydaje, Mikko Aspa działa, no i pod szyldem Clandestine e, wydaje dwunasty pełnowymiarowy album Resacralize the Unknown z piękną okładką, ciekawym tytułem, no i w ogóle jest to bardzo dobry album, totalnie w stylu Clandestine Blaze, ale mm, troszkę może e, bardziej surowy od poprzednika. Nieistotne, bo jest po prostu to bardzo dobry kawał bardzo dobrego black metalu. Będzie też y, osobna recenzja oczywiście. Z Finlandii y, przenosimy się do Belgii. W Belgii Orkblut. Orkblut, no jak słyszymy wyraz Orkblut, to od razu się kojarzyć to może z Abigorem. No i tutaj akurat może się to kojarzyć z Abigorem, bo trochę w tym Orkblucie jest takiego grania właśnie, ala abigorowego. Jest tutaj dużo takich fajnych aranży, fajnego klimatu. No, to jest dobry, ciekawy black metal, dużo agresji, ale też właśnie takie trochę jakby powiedzmy sobie średniowieczne granie. Mm, oczywiście no, do pewnych tylko i wyłącznie e, do pewnego poziomu, no bo nie da się dać całkowicie. E, no bo trudno by było w średniowieczu grać black metal, nie? Ach, odkrywcze to jest. No ale Orkblut to jest epka Ghost Paths to Septentrion. Epka, chociaż długa to jest epka, bo to jest sześć numerów i około, ma ponad pół godziny, to wiecie, niektórzy by z tego zrobili pełniaka. No, Orkblut zrobił z tego epkę, bardzo polecam. To jest, są ludzie związani też z kilkoma innymi fajnymi zespołami, tworami na belgijskiej scenie. Regnum Tenebrarum właśnie, o, Regnum Tenebrarum. Też o nich tu chyba kiedyś mówiłem, bo mi się podoba ich granie. No więc Orkblut to są ci sami ludzie z tej samej grupy jakby. No. Z Belgii przenosimy się za ocean i tam mamy trzy mocne pozycje. Przede wszystkim Gauntlet Ring. Gauntlet Ring, no to ten duet ze Stanów, o którym często tutaj wspominam i nie tylko jeśli idzie o Gauntlet Ring, bo oni też odpowiadają za Felwinter i to już chyba tak jest, musiałbym sobie sprawdzić, nie jestem pewien, ale tak mi się wydaje, że miesiąc, w jednym miesiącu jest wydawnictwo Felwinter, które zachwalam, w kolejnym wydawnictwo Gauntlet Ring, które zachwalam. No i w tym miesiącu mamy Gauntlet Ring, demóweczka Raped in the Blood of Angels, e, bardzo fajne demo, długie demo, szczerze mówiąc, bo to jest trzydzieści siedem minut, no to to już w ogóle jest pełniak jak nic, no ale to jest demo, tak, to jest zaklasyfikowane. Fajne, poprzednio Gauntlet Ring robił coś takiego trochę bardziej, bym powiedział, mistyczno-rytualnego. Na tym wydawnictwie skupia się na konkretnym, e, klasycznym black metalowym graniu. Oczywiście znowu z pewnym posmakiem, z pewnym smakiem, z pewnym udziałem w tym wszystkim e, polskiego grania z lat dziewięćdziesiątych, z T T F-u i tak dalej. Gauntlet Ring świetnie to robi. Ten duet to w ogóle są no mega goście, powiedzmy sobie szczerze. W tej chwili dla mnie to jest chyba najciekawsza rzecz, jaka w ogóle powstaje. Znaczy ci dwaj panowie generalnie. Najciekawsza siła twórcza, jaka jest tam zastawem. E, no. Gauntlet Ring, no to co mamy dalej? A, Nachzehrer. Nachzehrer, chyba tak może Nachzehrer? Wiecie, tak jak tytuł albumu Satanic Warmaster. Nachzehrer, e, Night's Embrace, też demówka, to jest w ogóle jednoosobowy projekt, bardzo ciekawa sprawa, bo o, to jest jednoosobowy projekt, który już od dwa tysiące szesnastego bodajże robi swoje rzeczy. A nie, przepraszam, to nie ten projekt. Pomyłka. Nachzehrer wcale nie robi tak długo.
Night's Embrace to jest demówka. W tym roku wyszły trzy rzeczy tego, tam jest jeszcze split, jeszcze jakaś epka bodajże, czy też demo i zauważyłem, że ten Nachzehrer gdzieś tam wśród ludzi się rozprzestrzenił i że się ludziom podoba. I nic dziwnego, bo to jest fajne granie, też trochę klimatu w tym black metalu jest, ale też i agresji, tęsknoty, mizantropii, smutku, no bardzo europejskie granie, ale bardzo, bardzo ciekawe. Do tego fajna jest otoczka graficzna tego wszystkiego, więc ten Nachzehrer to jest ciekawy projekt, też jednoosobowy, jak mniemam. Bardzo ciekawa rzecz, warto, warto się nim zainteresować, choć te wcześniejsze rzeczy mnie tam jakoś bardzo nie powalały, były solidne, ale nic poza tym. Natomiast ta, to demo Night's Embrace naprawdę bardzo mi się podoba. No i teraz przechodzimy do projektu, który jest już od dwa tysiące szesnastego roku, a ja poznałem go dopiero teraz i to jest piąty, piąty pełnowymiarowy album. Nihil Invocation się nazywa ten projekt i ten album to Blood Upon the Gates of Dawn. E, tak, i to jest ciekawe granko, okładka mi się tutaj bardzo spodobała, jest świetna, taka trochę fantasy, trochę średniowiecze, taki trochę klimat też wampiryczno-gotycki. A samo granie, no to powiedziałbym, że też nie jest to jakiś wodotrysk i wiecie, Fontanna di Trevi w pełnej okazałości, ale naprawdę ciekawa rzecz o tyle, że mało kto tak gra. Jeśli kojarzycie duński mm, Denial of God, mm, który już od wielu, wielu lat gra swój właśnie bardzo oryginalny black metal, no to Nihil Invocation gra trochę jak Denial of God, tylko dodaje do tego trochę skandynawskiego chłodu, co jest o tyle w ogóle ciekawe, no bo Denial of God też jest skandynawski, bo jest z Danii. No ale Denial of God nigdy nie grał tak jak reszta Skandynawii. Denial of God grał dużo goręcej, że tak się wyrażę, i dużo bardziej trupio i no, gotycko nawet momentami też. Natomiast właśnie Nihil Invocation to robi, że bierze tą muzykę jakby Denial of God i wrzuca ją troszkę w takie chłodniejsze wichry północy i naprawdę robi to fajny efekt, także polecam. Nie zapoznałem się jeszcze z resztą twórczości Nihil Invocation, ale będę to musiał gdzieś powoli, spokojnie, krok po kroku uczynić, bo myślę, że może to być warte Poznania albo i Warszawy. E, tak, e, ostatnia pozycja to właśnie ta, która w ostatniej chwili gdzieś tam dotarła. Wczoraj ją wyczaiłem i spodobało mi się to naprawdę. Nie, nie wczoraj. Film publikuję kiedy? Aha, film publikuję w... No tak, to nie wczoraj. No. Pierwszego ją wyczaiłem. Ha. To jest właśnie to, że publikuję później niż nagrywam, nagrywam wcześniej niż publikuję i potem mi się gubią te dni, gdzieś tam mi się wszystko miesza. No dobra, nieistotne. Wyczaiłem ją dzień już po zakończeniu e, lipca.
Split. Split. I to jest najprawdopodobniej split szwedzki w całości. Najprawdopodobniej mówię, bo nie jestem tego pewien. Split dwóch tworów White Dawn to pierwszy twór, a drugi to Angreifer. Najprawdopodobniej tak się to czyta. Split zatytułowany To Death. Cztery utwory, nie jest to nic drugiego. Natomiast uświadomiłem sobie, że White Dawn to jest szwedzki twór, o którym ja już tutaj mówiłem kiedyś, w kwietniu bodajże. Pełniaczka wtedy wypuścił tenże twór i ten pełniaczek mi się podobał i ja go w miesięcznicy prezentowałem, znaczy wspominałem o nim. E, no i teraz ten White Dawn właśnie zrobił sobie split z Angreiferem i co ciekawe w ogóle dowiedziałem się, że tenże White Dawn to jest projekt pana, który ma też Hermodr i kilka innych rzeczy, wiecie, on tam dosyć mocno w nich smuci, tak klimatycznie pogrywa i tak dalej. O, Deadlife tam jest, to, to już jest taki totalny, że sznur i lecimy z, e, ku śmierci. Natomiast no Hermodr, no to myślę, że większość ludzi kojarzy, bo tam wydawnictw jest trzy miliony pięćset osiemdziesiąt dziewięć przecinek trzy. Mm, więc ktoś gdzieś tam prędzej czy później na swojej drodze musieliście Hermodr, Hermodr trafić. Natomiast White Dawn to zupełnie inna zabawa. Tu jest ogień, moc, yy, piwnica, brud, black metal pełen yy, naprawdę pasji yy, i takiego fajnego, yy, podziemnego serducha, yy, co bardzo cenię i bardzo lubię. Dlatego ten White Dawn polecam i na tym splicie jest nawet chyba jeszcze większy ogień niż na tym pełniaku, o którym mówiłem. Ale generalnie zespół warto poznać, ma już dwa pełniaki i teraz jest ten split. Więc ten White Dawn Wam polecam. No i ten Angreifer, o którym nie znalazłem kompletnie nic, nie wiem skąd to jest, na Metal Archives też ich nie ma. Podejrzewam, że też pewnie ze Szwecji, ale nie wiem. No i tutaj też dwa utwory po, mm, prezentują i szczerze powiedziawszy czekam na więcej, bo jest w tym dużo fajnej mocy, dużo fajnego ognia, jest to wszystko też takim właśnie serduchem podziemnym, ale jest to mocniejsze niż White Dawn. Brzmienie jest na sterydach po prostu tego wszystkiego i, i, i dlatego jest ta moc jeszcze większa. No, ale bardzo fajny split, fajnie się tego słucha, fajny ogień. I tak właśnie o tym White Dawn wspominam, bo chcę pokazać, że jednak Rafn, który stoi za Hermodrem i za właśnie Deadlife i kilkoma innymi projektami, no potrafi też wykrzesać z siebie moc i ogień i dołożyć do pieca. No i to by było na tyle. Dziewięć pozycji w lipcu, które warto poznać według mnie. Mam nadzieję, że poznacie. Jak nie, to nie poznacie. Wasza strata. Pod filmem są te wszystkie pozycje. Polecam raz jeszcze. No i to chyba tyle. No. Do następnego.